Dobry wieczór, kochani. Cześć, jestem Marcel. Życzę nam wesołych świąt wielkanocnych. Nie poderwać się wszystkich. Życzenia wielkanocne. Nawet nie będę już na obozy piłkarskie do Turcji. Jechać przez Swilengrad w Bułgarii. Tam one krawężniki do granicy z Turcją. A jak będzie jutro Wielkanoc, a jutro trzeba wstać bardzo wcześnie, o godzinie 6, bo msza będzie o 7. Albo o 5 rano musimy wstawać jutro. Albo w pół do szóstej. Wrócimy do filmu. Pokażę. Wczoraj święciliśmy pokarmy, ale się zburzyłem. Nie proszę się nie odezwać się do nikogo. Aby się dostać. Ech, pora już kończyć. Dajemy lajka. Subskrybuj mój kanał na 17 subskrybentów. A to na tyle, ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, cześć i nara, siema. A komentarze będą wyłączone, papa. Pozdrów moich kolegów. Pa.